Ja dostałem dwadzieścia pięć milionów złotych. No, ja byłem milionerem w wieku lat dziesięciu.
A Mateusz Damięcki kocha dużą forsę?
Nie.
Dlaczego? Mógłbyś.
Mógłbym, ale ja pracuję trzydzieści cztery lata. Nie, wiem, ale ja to będę z uporem maniaka powtarzał i po, już mi agentka powiedziała, żebym tego nie powtarzał.
A nie wyglądasz, jakbyś tak długo pracował. Ale jeszcze raz powtórzę.
Jakaś znajoma też powiedziała, żebym tego nie robił. Żona mówi, dobra, już przestań. No nie, bo to chodzi o to, że był taki wywiad, w którym powiedziałem, nie śniło mi się nigdy, że będę tyle zarabiał.
Tak, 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 tak.
E, w pewnym sensie było to wyjęte z kontekstu, ponieważ chodziło mi o to, że ja pamiętam, ile pieniędzy dostałem za pierwszą moją rolę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Ja dostałem dwadzieścia pięć milionów złotych za to.
Mhm.
Co po niektórzy mogą się zdziwić, ale przypominam, że w dziewięćdziesiątym czwartym roku czy piątym było coś takiego jak denominacja.
To jeszcze było przed tym. Tak.
Ja dostałem dwadzieścia pięć milionów złotych. No, ja byłem milionerem w wieku lat dziesięciu.